Proszę Państwa, serdecznie witam w filii gdańskiej Wojewódzkiej i Miejskiej Biblioteki Publicznej imienia Józefa Konrada Korzeniowskiego. Witam na spotkaniu, którego treść nie jest dla nikogo z Państwa tajemnicą. Przyszliście tutaj specjalnie na promocję książki Gdańsk za 26 srebrnych groszy, a bohaterami spotkania są dwaj, dla mnie trzej panowie. Dwaj to znakomici, bo to jest opinia nie tylko moja przecież, ale już w kilku recenzjach wyczytana. Dwaj znakomici tłumacze tej książki, która powstała w 1843 roku. To są panowie Aleksander Masłowski i Roman Kowal.
Wiemy, co to za książka, ale mimo wszystko ja o niej troszkę opowiem. Przede wszystkim opowiem Państwu, jak to się stało, że tą książkę zdecydowaliśmy się przetłumaczyć. To było tak, że książka jest oczywiście znana wszystkim, którzy z Gdańskiem mają wspólnego od strony badawczej cokolwiek. Cytaty z tej książki znajdą Państwo we wszystkich dziełach dotyczących Gdańska XIX wieku. Ta książka trafiła do naszych rąk już sporo lat temu. Zaczęło się od tłumaczeń fragmentów oczywiście na własne potrzeby i pewnego dnia doszliśmy do wniosku, że tą książkę powinni przeczytać wszyscy. No jak wiadomo, ilość ludzi władających w takim stopniu językiem niemieckim, że można było taką książkę przeczytać, jest niewielka i w zasadzie popularność języka niemieckiego spada w świecie, więc jedynym sposobem, żeby wszyscy mogli tą książkę przeczytać, było jej przetłumaczenie na polski. Tak się zjawił nam w głowach pomysł. Nawet nie wiedzieliśmy wtedy, co robimy, nie wiedzieliśmy, co czynimy, bowiem okazało się, że tak na pierwszy rzut oka, jak się ją przerzucało, ten oryginał, no to się wydawało, no cóż, no, książka jak książka, tak, przetłumaczyć można. Okazało się niestety, że książka jest napisana, co zresztą oczywistym jest, jeżeli się spojrzy na datę jej publikacji pierwszej. Książka jest napisana językiem, który mniej więcej odpowiada językowi, jeżeli chodzi o polski język, językowi Mickiewicza. To są te same czasy. Jeżeli by taką książkę wziął do ręki w tej chwili Niemiec, tą oryginalną oczywiście, jemu też by trzeba ją tłumaczyć. Albo przynajmniej sporo przypisów dodać, żeby on w ogóle zrozumiał, o co chodzi. Więc pierwsza trudność to był język. Z językiem mieliśmy duże kłopoty, oczywiście nie z językiem w sensie zrozumienia, o co chodzi, natomiast z językiem, jeżeli chodzi o szczegóły i określenia i nazwy. Cernecke nie dość, że Posługuje się językiem, który jest językiem absolutnie archaicznym już w tej chwili. Bardzo często używa określeń gwarowych, należących do gdańskiego dialektu, no, o których oczywiście próżno szukać w słownikach niemczyzny. Nieocenioną pomocą okazał się słownik dwóch panów, którzy znani są z czegoś zupełnie innego niż słownik, mianowicie braci Grimm. Bo ten słownik, który jest prowadzony do dzisiaj, chyba trwa jego wydawanie, zaczęli właśnie bracia Grimm i w tych starszych jego tomach sporo słów znaleźliśmy, oczywiście z wyjątkiem tych czysto gdańskich. Tak? Na szczęście Roman jest człowiekiem, który zdążył się nauczyć mówić po gdańsku jeszcze od swojej babci, więc <laughs> tu mieliśmy o tyle łatwiej, że rzeczywiście z dialektem problemów nie było. Problemy natomiast pojawiały się w momencie, kiedy Cernecke popuszczał nie tyle gwarze, co regionalizmom wodzy i kiedy używał określeń, które były stosowane nie powszechnie w Niemczech, tylko właśnie w Gdańsku. No, ukoronowaniem naszych problemów, jeżeli chodzi o tłumaczenie, było hasło pod tytułem Fabryka Watoliny. Jedno chyba z najkrótszych haseł, które tutaj są. Dlatego, że okazało się, że Cernecke nie użył niemieckiego wyrazu na watolinę, tylko użył fonetycznej kalki z języka angielskiego. I to, że to jest, bo wiedzieliśmy tak, że chodzi o fabrykę, że fabryka mieściła się przy Mariackiej. Proszę sobie wyobrazić, fabryka z maszyną parową przy Mariackiej, tak? To już jest dziwne. I czego to była fabryka? A żeby było jeszcze śmieszniej, to przy tłumaczeniu jest tak, że najpierw było hasło w oryginale, najpierw było hasło fabryki i tam występowała ta fabryka, Schodaj Fabrik, tak? Co to jest? Ale za chwilę patrzymy, patrz fabryki, no, patrz poszczególne hasła. No więc my do tej, a tam napisane, że to jest Schodaj Fabrik, która się mieści się przy Mariackiej i ma maszynę parową. Czyli dalej nic nie wiemy. Tego typu były problemy, więc zabawa z tłumaczeniem tej książki była zupełnie niesamowita. Rok pracy, przesiedziane całe noce i to przez Skype'a, dlatego że no, dzieli nas 700 kilometrów, Roman mieszka w Hamburgu. Więc całe noce przesiadywaliśmy przy tym Skype'ie i w ten sposób tak tej książki przetłumaczonej przybywało i przybywało i przybywało. Dlaczego właśnie tą książkę? No, wspomniałem już, że to jest źródło, które pojawia się we wszystkich opracowaniach na temat historii Gdańska, ale być może to by nas jeszcze nie skłoniło do tego, żeby ją tłumaczyć. Do tego, żeby się za nią zabrać, skłoniło nas przede wszystkim to, że to jest książka, która opisuje Gdańsk w sposób niezwykle szczegółowy. Jednocześnie bardzo szeroko go ujmując i w niektórych aspektach szalenie szczegółowo. Niektóre hasła są bardzo ogólnie napisane, ale niektóre są bardzo szczegółowe. Więc to jest to, co my lubimy najbardziej, my żygacze, których na tej sali widzę trzech, a nie dwóch, jak przypuszczałem, że będzie. My żygacze z Akademii Żygaczy lubimy małą historię.
Wielka historia pisze się sama gdzieś tam, na uniwersytetach jest pisana przez specjalistów i oni już ją napiszą i tego na pewno nie zabraknie. Natomiast mała historia, historia szczegółowa, historia człowieka i tego miasta, w którym ten człowiek żyje, z perspektywy człowieka, to gdzieś tej wielkiej historii umyka. No i tym się właśnie chcemy zajmować, a ta książka jest idealnie napisana jak dla nas. I dla wszystkich, którzy chcą się sobie ten Gdańsk wyobrazić. Nie dowiedzieć się, że w tym i w tym roku burmistrzem był ten, a potem inny, a potem Napoleon przyszedł, tylko dowiedzieć się, gdzie była cukiernia, gdzie był fryzjer, gdzie można było kupić to czy tamto, gdzie się ludzie spotykali, gdzie jedli obiady i tak dalej. To jest książka w układzie leksykonowym, alfabetycznie jest ułożona. To, co powstało w wyniku naszego tłumaczenia, oczywiście kolejność ma inną, bo po przetłumaczeniu haseł trzeba je było od nowa według polskiego alfabetu ułożyć, więc kolejność jest odmienna, ale zachowaliśmy ten układ alfabetyczny, dzięki czemu, tak jak sobie to wyobrażał autor, który napisał to jako przewodnik, chociaż jest to leksykon, Bedeker właściwie, tak, to on to napisał z myślą o tym, żeby człowiek chodzący po Gdańsku, turysta na przykład, którzy się już wtedy pojawiali, mógł idąc po Gdańsku odszukiwać sobie według alfabetu te hasła, które go interesują i te wzmianki albo głębsze opisy czytać i wiedzieć, po prostu wiedzieć. No jak się zmęczył, to mógł pójść do odpowiedniego hotelu, który tutaj rekomendował Cernecke, a już z pewnością coś tutaj było na rzeczy, jeżeli chodzi o cukiernię, bo różne są wymienione biznesy ogólnie, a cukiernie są wymieniane 3 razy, także albo tak lubił cukiernię, albo rzeczywiście on miał tu miejsce jakaś forma sponsoringu, w co wątpię, bo to był człowiek bardzo zamożny. No więc właśnie, kim był Cernecke? To był patrycjusz niewątpliwy. Rodzina pochodziła, ta gałąź przez Toruń, pochodziła z Rugii. Natomiast sam Cernecke był przede wszystkim, no oprócz tego, że był kupcem, to był urzędnikiem miejskim, był kamlarzem, czyli skarbnikiem. Ale żeby, nie wiem, się nie nudzić, żeby być aktywnym, zajmował się absolutnie wszystkim, co się w Gdańsku działo, od strony działalności społecznej. Zakładał dziesiątki stowarzyszeń, części prezesował, części wiceprezesował, a do wszystkich stowarzyszeń należał. Brał udział w stowarzyszeniach przeciwpożarowych, stowarzyszeniach bezpieczeństwa, stowarzyszeniach na rzecz upiększania miasta. Kiedy zdążył napisać książkę, nie wiem. Dlatego, że oprócz tej całej działalności, czyli swojej działalności zawodowej kupieckiej, działalności urzędniczej jako kamlarz, działalności społecznej, zdążył jeszcze napisać parę dramatów i całą masę wierszy. Nie wiem, kiedy mu się to udawało. Na szczęście mu się to udało. Natomiast widać to, jak był człowiekiem zapracowanym po kształcie haseł. Jak miał czas, to hasło jest wypracowane.
Jest napisane stylem okrągłym, z nawet miejscami popadającym w pewien patos albo odwołującym się do pewnych środków poetyckich. Jak nie miał czasu, to są trzy linijki. Stylem raportu wojskowego. Więc jeżeli Państwo w książce odkryją fragmenty niezwykle chropawo napisane, to to nie zawsze jest nasza wina. Bo to może być po prostu próba zachowania tego stylu, którego używał autor.